Kiedy hordy rosyjskie Putina atakują Ukrainę, mordują kobiety, dzieci, starców nawet, bo jeden z czołgów ostrzega, ostrzelał dom starców i zginęło kilkadziesiąt starych osób tam, nikomu niewinnych. To tylko chodziło o to, żeby pokazać siłę, brutalność i złamać ducha walki wśród Ukraińców, te bezsensowne zbrodnie tej hordy orków. W tym czasie, kiedy giną Ukraińcy, kiedy Putin grozi całemu światu tam różnymi rzeczami, bronią atomową, zakręceniem kurka gazowego czy z ropą i różnymi takimi rzeczami. W tym czasie papież katolików, Franciszek, jezuita i komunista jednocześnie, co zresztą jest praktycznie tożsame, nawołuje do rozbrojenia, uważa za szaleństwo podniesienie budżetów obronnych państw NATO do dwóch procent. Porównajcie to, proszę was, uczciwi katolicy, z tym, co mówi Jezus. Otwórzcie sobie Ewangelię według świętego Łukasza, dwunasty rozdział, trzydziesty dziewiąty werset. Jezus, sam Jezus to mówi. To wiedzcie, drodzy katolicy, że gdyby wiedział gospodarz, o której godzinie złodziej przyjdzie, czyli mamy sytuację, ktoś nam zagraża, złodziej chce się włamać do naszego domu. Jest gospodarz, który ma się nim opiekować, ma go strzec. I Jezus mówi, gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej przyjdzie, nie dopuściłby do tego, by podkopano dom jego. Nie modliłby się za złodzieja. Nie rysowałby kwiatków przed złodziejem, tylko skopałby mu dupsko, żeby nie mógł zaatakować tych, którzy są w domu. Wasz papież, drodzy katolicy, jest wspólnikiem złodzieja i mordercy Putina, bo on chce otworzyć drzwi do domu i zaprosić rzeźnika, żeby wymordował dzieci, kobiety, a na końcu zidiociałych, pacyfistycznych mężczyzn. Pamiętajcie, pacyfizm dzisiaj to wymysł diabli, a wasz papież jest pacyfistą.